Proszę Pani, jesteśmy na 17. edycji wydarzenia Kobieta i Mężczyzna po polsku. Jest Pani jedną z prelegentek na właśnie dzisiejszym spotkaniu biznesowym. Proszę powiedzieć, na jaki temat Pani wygłosi prelekcję dla uczestników danego wydarzenia.
Tak, to prawda. Jestem po raz kolejny u Doroty Kłębokowskiej na evencie Kobieta i Mężczyzna po polsku. I dzisiaj opowiem o tym, jak wygrać swój wewnętrzny mecz w życiu i w biznesie, czyli o inteligencji emocjonalnej w praktyce, która tak naprawdę w ponad 80%, jak mówi Daniel Goleman, ma wpływ największy na nasze życie. Nie właśnie ta wiedza tylko i wyłącznie merytoryczna, ale właśnie wiedza na temat emocji, tego, w jaki sposób wpływają na nasze życie i jak można nimi zarządzać, tak żeby osiągać swoje cele.
Pani zdaniem, czy przedsiębiorcy powinni właśnie brać udział, czy przedsiębiorcy, czy to przedsiębiorcy początkujący, czy już zaawansowani, czy w ogóle tak naprawdę kobiety biznesu i nie tylko kobiety biznesu, właśnie w takich wydarzeniach, które dodają siły, otuchy, a przede wszystkim tak naprawdę rozwijają nas wewnętrznie, czy to biznesowo, czy ogólnie.
Absolutnie tak. Powinna w takim wydarzeniu uczestniczyć właściwie każda osoba. Dlaczego? Dlatego, że tutaj się spotyka osoby z różnych środowisk. Dzięki temu możemy się fantastycznie rozwijać, możemy poszerzać swoją samoświadomość, swoją perspektywę, ale także budować swoje biznesowe relacje, ale również te prywatne, bo ja również nawiązałam tutaj szereg takich prywatnych relacji, gdzie poza tą salą właśnie się spotykam z ludźmi i możemy sobie wzajemnie dawać wartość, którą w sobie mamy.
I ostatnie pytanie, gdzie można w social mediach znaleźć informacje na temat Pani kolejnych wystąpień, Pani aktywności społecznej i w jaki sposób można nawiązać współpracę z Panią.
Można mnie znaleźć na Facebooku pod imieniem i nazwiskiem Magdalena Turowska-Kwapisz, ponieważ bardzo aktywnie prowadzę tam swój profil właściwie biznesowy, gdzie zamieszczam merytoryczne posty, dzielę się właśnie swoją wiedzą, wartością, którą zdobyłam i którą też uczyłam się od najlepszych ekspertów, zarówno tutaj w Polsce, jak i na świecie. Ale również można też obserwować mój fanpage Megan, trener inteligencji emocjonalnej i zajrzeć na moją stronę www.turowskakwapisz.pl.